Cześć, witajcie serdecznie. Słuchajcie, były negatywne filmiki o Microsoftie, bo takie też musiały być. A dzisiaj postanowiłem sobie tak na chłodno pomyśleć, czy sytuacja jest jeszcze do uratowania. <clears throat> Co? Krótko. Co mógłby zrobić Microsoft, żeby to wszystko jakimś cudem odkręcić? Bo słuchajcie, cały czas jestem jedną z tych osób, zresztą pewnie wiele, wiele z was wiele też takich osób jak ja jest, <clears throat> aczkolwiek słuchajcie, pojawiają się plotki, że Series X to już jest ostatnia konsola Microsoftu. Ja oczywiście w nią nie wierzę. Tym bardziej, że Microsoft już ze dwa, czy przynajmniej trzy razy powiedział, że powstaje nowy Xbox, który będzie, o Jezu, co to nie będzie. Mówimy o samej konsoli i hardware'ze, nie o software'ze. Więc na pewno nowy Xbox powstaje, nie jeden, abym nawet powiedział dwa. Mam na uwadze tą konsolę przenośną i kolejne, i następcę Series Xa. Więc o to się nie martwię. Martwimy się cały czas, co z tymi grami, z tą polityką. O co tutaj chodzi? Też słuchajcie, jest Phil Spencer. Gość, ostatnio go nazwałem koniem trojańskim i być może wcale się nie pomyliłem, ale z drugiej strony, słuchajcie, pomyślałem sobie tak, że co jeśli, a nawet też takie rzeczy w internecie można było przeczytać, że tak naprawdę Phil nie ma na nic wpływu. On po prostu idzie tam wyżej, do tego Satya Nadella, czy jak on tam ma. I on mówi Philowi, co ma być, co będzie, jaki jest plan. A Phil jako osoba, która po prostu, no, da się gościa lubić, ma też, jest medialny, PR-owy, no mówię, ma swoją rzeszę jakichś zwolenników. Ja zresztą sam, można powiedzieć, do niedawna do takiej rzeszy zwolenników należałem, teraz mu się zacząłem baczniej przyglądać, aczkolwiek właśnie dochodzą takie informacje, że no, chłop po prostu idzie, świeci mordą i wszystkie ciosy przyjmuje na klatę i później bombardują go w Falloutie 76, jego obóz, no bo zamyka studia, więc albo chłop ma naprawdę mocną psychę i twardą dupę i po prostu bierze to <laughs> na łeb, to co mu tam szefostwo każe, no albo to on ma takie głupie pomysły. Ciężko powiedzieć, być może prawdy się nigdy nie poznamy, ale dobra, nie o tym. Pytanie, co mógłby zrobić Microsoft, który się naprawdę strasznie rozmienił na drobne, żeby jakoś z twarzą wyjść z tej sytuacji. Powiem wam, że oczywiście dobrym pomysłem byłoby tak, żeby ten gry na peceta nie wychodziły day one, tylko co jakiś czas, tak jak na Playaku, po roku, po jakimś czasie, ale wiemy, że z tego Microsoft nie zrezygnuje i dlatego nawet nie chcę tego tematu, słuchajcie, tutaj wyciągać i bardzo, bardzo się na ten temat czas poświęcać po prostu w tym materiale. Bardziej bym uwierzył I wydaje mi się, że jest większa szansa, że im się lampka zapali w Game Passie. Powinien nawet szczerze, to już sam poniekąd dochodzi do mnie taka myśl, że uważam, słuchajcie, że do Game Passa też nie powinny trafiać wszystkie gry Day One, tylko jakoś wybiórczo. Ten Gamepass powinien cię zachęcać. Zobacz, mamy fajne gry, dajemy do Game Passa, ale nie wszystko tam znajdziesz. Część gier musisz kupić na tej płycie. Na płycie musi być cała zawartość, musi być wydane w pudełku, a nie rozmienianie się na drobne. I powiem wam, że to jest moim zdaniem, jak ja bym miał coś tam na chłodno takiego polecić, no to na pewno bym powiedział tak, słuchajcie, no trzeba opamiętać się z tymi wydawaniami gier od razu na PC, tam musi to być po czasie, musicie zachęcić ludzi do następnej konsoli, następcy Series Xa, no i Gamepass, niech to będzie paliwo napędowe tej konsoli i całego waszego tam, całej waszej polityki growej, ale musicie go trochę zluzować. Musi więcej gier trafiać tylko i wyłącznie na Xboxa, które trzeba po prostu kupić i zapłacić, bo słuchajcie, kupując i płacąc, no jest to wynagrodzenie pracy dewelopera. Wiem, że jeszcze parę miesięcy temu mówiłem zupełnie inaczej, ale miejmy na uwadze to, że zdania nie zmienia tylko krowa, więc jak pewne rzeczy do człowieka dochodzą i dodaje 2 do 2, no mówię, lepiej późno niż wcale. Ja nie będę się wam tu, słuchajcie, tłumaczył i mówił, że o, wtedy uważałem tak, bo ponieważ, no nie, po prostu patrzyłem na to z innego punktu. Naprawdę oczy się, mówię, lepiej późno niż wcale, słuchajcie, każdemu życzę, żeby się, bo nie ma nic gorszego niż być takim, wiecie, zakorzenionym w swoich przekonaniach do końca życia albo jeden dzień dłużej, tylko warto po prostu, jak przychodzą pewne argumenty, obserwujesz pewne zdarzenia, okej, wiem, że wszyscy mówili to wcześniej, wiedzieli wcześniej, winszuję, ja sobie sypię głowę popiołem i dochodzą do mnie pewne fakty i uważam, że właśnie tego Game Passa to jest, dalej uważam, że to jest fajna rzecz, ale też powinien być jakiś hamulec nad tym przez Microsoft zaciągnięty, żeby, no bo inaczej to, słuchajcie, prowadzi tylko do innego. No ta konsola jest coraz bardziej niechciana, bo po prostu ludzie mówią, no jaki to jest sens, wydadzą mi wszystko na pececie, jeszcze mam to w Game Passie. Ja wiem, że są zwolennicy, bo ja też jestem taką osobą, słuchajcie, że ja jednak jestem graczem konsolowym i zawsze, co by się pewnie nie działo, to i tak tego Xboxa będę miał w domu, bo po prostu jestem konsolowym człowiekiem i dla mnie konsola to jest konsola. Więc to nie jest tak, że ja już tam narzekałem i ojejku, konsola już trzeba sprzedawać, trzeba to. Tylko po prostu filozofia, którą w życiu człowiek był cały czas karmiony przez te lata, no I szedł, tak, do tego się tak przyzwyczailiśmy. Każdemu nam też, słuchajcie, z osobna, nie wiem jak wam, ale mi to trochę ciężko. Jednak te zmiany idą, ta akceptacja tych zmian no nie jest łatwa, że to idzie w taką stronę. Ta cała nasza branża, słuchajcie, też dzisiaj czytam, że Final Fantasy, że Square Enix idzie w pełną multiplatformowość. Final i te wszystkie produkty nie sprzedały się tak jak trzeba na Playaku. Zresztą po prostu też widać, no jednak może Microsoft też z tego wychodzi, ale wracając jeszcze do tego Square Enix, żebym tak nie motał, no chcą wydawać już na wszystko, więc prawdopodobnie wszystkie ostatnie finale wydaje mi się, że trafią na Xboxa, łącznie z tym Rebirthem, którego sobie teraz ogrywam. Aczkolwiek no też nie wiemy, jakie umowy, może ten pierwszy siódemka nie, ale myślę, że 14 i ten Rebirth być może będą wydawane też na inne sprzęty, no bo musi im się to po prostu zwrócić, bo też produkcja gier AAA kosztuje, a Square Enix też kilka tych w top po drodze miało, jak właśnie ta gierka, poczekajcie, jak ona się nazywała, z tą babką, co tam się lata, ona miała jakiś project, coś tam, oj, wrzucę wam tutaj, bo teraz powiem wam, że jakoś wyleciało mi z głowy ten tytuł, ale wszyscy wiadomo, każdy wie, o co chodzi. I ogólnie, no, w zasadzie gdyby nie ten Final Fantasy, to Square Enix myślę, że byłby już dawno ugotowany, ale jednak te Final Fantasy ich tam przy życiu trzymają, też no, pochłonięcie tego Eidosa też to chyba nie do końca był dobry zakup, ale wracając, słuchajcie, do tego Xboxa, polecić, mówię, jak oni chcą, żeby ludzie zaczęli się interesować Xboxem, to muszą troszeczkę niestety tą politykę zmienić, ale obawiam się, że oni tego nie zmienią, a nawet jak to do nich dotrze, to już będzie po prostu za późno. I nawet ostatnio właśnie czytałem słowa założycieli Xboxa, że no to już nie jest Xbox, to jest Microsoft Gaming, tak? Przerobią się po prostu na wydawcę, że właśnie zakup już, słuchajcie, motam to wszystko, zakup Activision Blizzard, to wszystko bardziej spowodował, że się Microsoft rozmienił na drobne i poszedł właśnie w kierunku jako wydawcy gier, a nie też producenta konsol. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. No ja naprawdę, jak oni chcą ten brand uratować, myślą o kolejnej konsoli, a wiemy, że myślą, no to sorry was bardzo, jedyne co wydaje mi się, że to leci, czy to się zawiesiło? Poczekajcie, co tu się stało? A, tu gość jakiś ten, poczekajcie, cofnę, żeby się coś działo, nie? Nawet nie wiedziałem, że tak idę z tematem. No, dawaj.
Dobra, lecimy, słuchajcie, wracamy. No muszą po prostu, jak nie chcą tej konsoli, żeby ten Xbox już do reszty, że tak powiem, zdechł, no to trzeba niestety dać chyba parę kroków w tył i zrobić delikatne zmiany, wprowadzić w tej swojej polityce, aczkolwiek właśnie czytamy, że Activision Blizzard to jest większa dywizja niż do tej pory Microsoft miał, czyli studia, które miał plus zakup Bethesdy, to jest w ogóle jeszcze większa ilość, więc tam też dlatego się dzieje tyle dziwnych rzeczy, bo po prostu oni nad tym wszystkim nie panują. Dlatego też była ta poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Kurde, patrzcie, to słowo mi drugi raz to nie rekonstrukcja, tylko no dobra, wiecie, napiszecie mi w komentarzu. Nie rekonstrukcja, tylko no dobra, wiadomo, o co chodzi. Zmiany, zastąpmy może słowem zmiany, skoro mi to słowo, powiem wam, drugi raz już ucieka z głowy. Te wszystkie zmiany, że Phil trochę tu, tu trochę tą Sarę, ten się zajmie tym, bo skubańcy po prostu na tym wszystkim nie panują. Tyle se na łeb wrzucili, że no, nie ogarniają bajery i codziennie praktycznie, może nie codziennie, ale co jakiś czas czytamy zaraz cały czas nowe kwiatki. A to tu, a to tak, to zamykają, to tu, tu się dzieje, tutaj nie wiadomo co z tą grą. Teraz czytamy, że ten Perfect Dark, no zobaczymy co z tym Perfect Darkiem, że tam dalej jest w ogóle w powijakach ta gierka. Więc niech oni najpierw, słuchajcie, ogarną swoją kuwetę. W międzyczasie też niech jednak popatrzą, że po prostu no, takie rozmienianie się na drobnych, jak właśnie wydawanie wszystkiego na PC, dawanie wszystkiego do Game Passa Day One, no to tak naprawdę prowadzi tylko do jednej konkluzji to nas, słuchajcie, prowadzi, czyli do, no cóż, po co nam Xbox, jak, no, a zagramy na PC, a zagramy na Game Passie, a zagramy w chmurze, a może zaraz zagramy na jakimś hybrydowym Xboxie przenośnym, więc no oczywiście konsola będzie dla fanatyków, bo tak jak wspomniałem, rozumiem, sam jestem takim graczem, który po prostu lubi mieć konsolę i zawsze wybiorę konsolę do grania, bo po prostu padzik, no jakoś, no jednak słuchajcie, całe życie tak człowiek był wychowany. Oczywiście PC też jest, nie neguję tego. Może przyjdzie taki czas, że to się już tak wszystko, słuchajcie, pozazębia, że ten Playak też będzie w zasadzie wszystko wydawał na PC. Wtedy, no cóż, kupujesz smoka i masz wszystko w jednej maszynce, podpinasz pod OLEDa i nic ci nie interesuje. Padzika sobie wtedy masz do Xboxa, do Playaka, podpinasz sobie do PC-ta, bo przecież też już tak można bez problemu. Więc jaki problem? Bez problemu, jaki problem? Sobie grasz, już nawet nie zwracasz na to uwagi. Aczkolwiek wiem, że zawsze do końca życia i jeden dzień dłużej będą takie osoby, które zawsze będą zwracać uwagę i zawsze sobie wybiorą konsolę do grania. Chyba że tak jak wam wspomniałem, no faktycznie to się już tak zazębi, że PC i PC Master Race, grafiki po 5000 i jedziemy z tematem. Także no Microsoft, pytanie, czy <laughs> ja już ich nie chcę, mówię, bo im się, mam wrażenie, że tam to są tak zakute łby, że tam nic nie trafia, tak jak zresztą obserwujemy i widzimy, więc trudno mi jest, słuchajcie, mówić, że fajnie by było, jakby coś tam trafiło, bo no nie wiem, czy tam trafi, nie wiem, co się musiałoby wydarzyć, żeby oni jednak zrozumieli, że no nie do końca strategia, którą obrali, jest dobra i trzeba delikatne zmiany właśnie w tym Game Passie zrobić, bo mówię, nie wierzę, PC i Xbox to już jest tak zintegrowane ze sobą urządzenia i platformy, że tutaj szczerze wątpię, żeby oni sobie mieli. Poza tym już Soniak też właśnie widzi, że w tym PC po prostu jest dodatkowa kosiora, więc to raczej nie wierzę, ale przynajmniej tego Game Passa trochę zahamować pod kątem wpływania nowych, najnowszych gier, żeby one miały chociaż trochę. Niech ona trafi do tego Game Passa za jakiś czas, ale najpierw niech troszeczkę zarobi na siebie. I tyle. Dajcie znać, kochani, co wy o tym myślicie, jaki macie pomysł, czy Microsoft jeszcze wróci do gry, czy to podniosą, przemyślą, czy jest jeszcze w ogóle szansa dla Xboxa, czy coś można zrobić, żeby uratować, bo gry od Microsoftu to będą, robią się i na pewno dużo ciekawych tytułów zobaczymy podczas tegorocznego showcase'a w mojej urodziny, więc o software się nie martwię, ale co jakby z brandem, z marką i z samą konsolą Xbox? Dajcie znać, czy to jeszcze jest w ogóle, czy to już jest trup, czy tego trupa jeszcze można reanimować i coś można z tym zrobić, no bo poniekąd, czy nawet nie poniekąd, no robią następcę tej konsoli. Być może, tak jak wam wspominałem, jest to po prostu odcięcie się, już zapomnijmy, tu nam nie wyszło i robimy nową generację. No ale to już by była druga generacja pod rząd, która im nie wyszła, bo prowadząc politykę, jaką prowadzą, no to chyba widać, no mówię, no nowa konsola to za mała, nowa konsola to za mało, musi być jakieś świeże podejście znowu do tematu, bo tutaj mają przykład, do czego ich to rozmienianie się na drobne i wydawanie gier w Game Passie i to wszystko doprowadziło, więc no sama konsola uważam, że to będzie za mało, żeby podnieść brand Xboxa. Muszą zrobić coś naprawdę, muszą posypać głowę popiołem w końcu. O, tak jak ja, tak i oni muszą posypać głowę popiołem. I to wszystko, kochani. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie. Piszcie w komentarzach. Dzięki, cześć, trzymajcie się, yo!